Uniwersalna i ergonomiczna seria wózków E C E to idealny wybór w przypadku procesów kompletacyjnych. Szerokie spektrum opcji, takich jak na przykład system zdalnej kontroli Easy Pilot czy ergonomiczne podnoszenie wideł, zapewniają wydajność oraz bezpieczeństwo w trakcie kompletacji poziomej, nawet z drugiego poziomu regałów. Tylko przeszkolony personel wyposażony w obuwie robocze może pracować na wózku. Zabronione jest przewożenie osób na widłach oraz stanie pod podniesionym ładunkiem. Wsiądź do wózka i wyreguluj przyrządy sterujące do swojego wzrostu. Upewnij się, że czerwony wyłącznik awaryjny jest wyciągnięty. Uruchom wózek za pomocą systemu dostępowego. Gdy wózek będzie gotowy do użycia, na wyświetlaczu pojawi się poziom naładowania akumulatora. Połóż obie ręce na wielofunkcyjnej kierownicy JetPilot. Aby rozpocząć jazdę, odchyl zielone manetki odpowiedzialne zarówno za kierunek jazdy, jak i prędkość. W celu skręcenia wózkiem obróć JetPilota w lewo lub w prawo. Aby zatrzymać wózek, puść manetkę lub wciśnij przycisk hamulca na JetPilocie. W sytuacji awaryjnej wózek może zostać zatrzymany za pomocą wyłącznika awaryjnego. Sprawdź udźwig wózka przed podniesieniem ładunku. W celu podniesienia lub opuszczenia ładunku wciśnij odpowiedni przycisk. W momencie dotarcia do miejsca pobrania towaru zatrzymaj wózek, podnieś widły do komfortowej wysokości i zejdź z platformy. Opcjonalna, podnoszona platforma umożliwia podniesienie na wysokość jednego metra w celu pobrania towarów z wyższych poziomów. Wciśnij odpowiednie przyciski znajdujące się na kierownicy JetPilot w celu podniesienia lub opuszczenia platformy. Platforma może zostać opuszczona również poprzez dwukrotne wciśnięcie pedału na macie. Opcjonalne dodatkowe przyciski jazdy pozwalają na podjechanie wózka do kolejnej pozycji kompletacyjnej. Jeśli Twój wózek wyposażony jest w opcjonalny półautomatyczny system wspomagania Easy Pilot Follow, sparuj pilota z wózkiem. Przejdź do wygodnej pozycji odkładania ładunku na widłach i wciśnij przycisk z symbolem pineski w celu ustalenia punktu referencyjnego. Widły można również podnosić i opuszczać za pomocą pilota. Zacznij iść, a wózek będzie za tobą podążał. Urządzenie automatycznie się zatrzyma w wyznaczonym wcześniej punkcie referencyjnym. Aby wsiąść do wózka i kierować nim ręcznie, wyłącz system automatyczny, wciskając przycisk na pilocie. W celu uniknięcia wypadków zawsze parkuj wózek z całkowicie opuszczonymi widłami oraz platformą operatora. Wyłącz wózek.
Wózki wyposażone w bezobsługowe akumulatory litowo-jonowe podłącza się do prostownika przy użyciu komfortowego gniazda ładowania. Aby naładować wózek E C E wyposażony w akumulator kwasowo-ołowiowy, należy otworzyć pokrywę baterii. Następnie należy odłączyć wtyczkę akumulatora od wózka i podłączyć do prostownika. Prostownik wyłączy się automatycznie po zakończeniu procesu ładowania. Jeśli proces ładowania został zakłócony, należy wyłączyć prostownik przed odłączeniem wózka. W celu konserwacji akumulatora należy sprawdzić poziom wody. Po naładowaniu baterii należy regularnie uzupełniać ją wodą destylowaną. Aby uzupełnić wodę, należy podłączyć rurkę Aquamatic do zbiornika wody. Wskaźnik w rurce poinformuje o zakończeniu procesu. Następnie należy odłączyć rurkę od zbiornika i zamknąć pokrywę baterii. Wózek jest gotowy do dalszej pracy. Oprócz akumulatora należy regularnie sprawdzać również koła, sekcję ładunkową oraz hydraulikę pod kątem występowania ewentualnych uszkodzeń lub wycieków. W celu zapewnienia długiej żywotności akumulatora oraz wózka rekomendujemy przeprowadzenie regularnych przeglądów realizowanych przez serwis Jungheinrich. Masz dodatkowe pytania dotyczące wózka lub jego sterowania? Zapraszamy do kontaktu. Stosuj się do instrukcji bezpieczeństwa. Więcej istotnych informacji o pracy oraz konserwacji wózka znajdziesz w instrukcji użytkownika.